Informacje Kultura Sport, Krzysztof File, dzień dobry. Do kolejnej tragedii w naszym mieście doszło w miniony czwartek.
W dniu siedemnastego kwietnia około godziny szesnastej trzydzieści w mieszkaniu Barbary M., lat trzydzieści osiem, przy ulicy Powstańców Warszawy, w trakcie awantury nietrzeźwy konkubent Bogdan H., lat pięćdziesiąt sześć, dokonał połamania drewnianego krzesła, po czym jedną z nóg zadał ciosy w głowę, powodując uraz czaszkowo-mózgowy, a w następstwie czego nastąpił gwałtowny zgon.
Zamordowana kobieta osierociła pięcioro dzieci w wieku od trzech do pięciu lat. Sprawca tragedii został zatrzymany do dyspozycji prokuratury rejonowej w Pabianicach pod zarzutem popełnienia morderstwa, za który grozi kara pozbawienia wolności od ośmiu lat do dożywocia. Przebudowane targowisko przy ulicy Łaskiej, a uroczyście oddane do użytku tydzień temu, wywołało wiele nieporozumień w jego użytkowaniu pomiędzy kupcami handlującymi na ryneczku, a urzędem miasta, właścicielem obiektu. Najważniejszym elementem nieporozumień jest zdaniem targujących pobieranie przez administratora targowiska większych opłat targowych niż określa to uchwała Rady Miasta. Uchwała ta wyraźnie określa wysokość stawek pobieranych na targowiskach miejskich. Stawki, których nie chcieli płacić kupcy, były ich zdaniem zawyżone. W dniu dzisiejszym wszyscy handlujący uregulowali zadłużenie. Kolejną kością niezgody jest doliczanie do opłaty targowej tak zwanej opłaty eksploatacyjnej. Ma ona zawierać, zdaniem władz miasta, pokrywanie kosztów wywozu śmieci, sprzątania targowiska oraz opłaty za wodę. Kolejny postulat kupców to ulepszenie stanowisk handlowych pod namiotami. Chodzi tu o założenie ochronnych ścianek, które miałyby za zadanie zapobiegać kradzieży oraz uestetycznić wygląd stoisk. Niektórzy z kupców samowolnie takie osłony już zamontowali. Natomiast handlujący w pawilonach sami musieli wykonać stopnie przed wejściem do dzierżawionych sklepów. Dziś Stowarzyszenie Kupców przy ulicy Łaskiej złożyło do zarządu miasta pismo, w którym proszą o wyjaśnienie spornych kwestii. Jak dowiedzieliśmy się, zarząd powoła specjalną komisję, która zbada sprawę targowiska i przedstawi ją na najbliższym posiedzeniu. W dniu dzisiejszym na ryneczku pojawił się sanepid, który karał handlujących w pawilonach artykułami spożywczymi mandatami ze względu na nieczynne urządzenia chłodnicze. Przyczyną ich niedziałania jest brak do tej pory indywidualnych liczników energii. O dalszych losach konfliktu będziemy informować Państwa na bieżąco.
osiemnastego kwietnia odbył się zjazd sprawozdawczo-wyborczy Pabianickiego Oddziału P T T K. Podsumowano minioną kadencję, którą uznano za w pełni udaną. Władze miasta na zjeździe reprezentował prezydent Jacek Gryzel. W obradach uczestniczył członek kapituły odznaczeń Zarządu Głównego P T T K Edward Jabłoński. Część roboczą uatrakcyjniła uroczystość wręczenia wielu odznaczeń i wyróżnień. Złotą odznakę oddziału otrzymali Jacek Gryzel, Leszek Maliński i Krystyna Rędecka. Medal za współpracę otrzymała Alicja Dopart z Towarzystwa Przyjaciół Pabianic, a honorową odznakę P T T K Maria Rudnicka i Paweł Roszak. Wręczono również odznaki młodzieżowe i wyróżnienia za dwadzieścia pięć lat przy-, przynależności do oddziału P T T K. Zjazd wyłonił spośród delegatów przewodniczącego na kolejną kadencję. Został nim Zygmunt Schmidt, nauczyciel geografii z pierwszego L O, który został wybrany również delegatem na zjazd krajowy Zarządu Głównego P T T K w Warszawie. Towarzyszyć mu będzie pani Anna Teodorczyk. Pabianicki oddział P T T K liczy sześciuset dwóch członków, a jego drzwi otwarte są dla wszystkich. Sekcje kolarska, motorowa, górska czy narciarska organizują imprezy, z których każdy miłośnik turystyki na pewno znajdzie coś dla siebie. W bieżącej kadencji powstanie jeszcze sekcja piesza, a zwolennicy aktywnego wypoczywania na wodzie mogą liczyć na udział w spływach kajakowych. Ziemia ginie, obudź się to hasło, które przyświecało happeningowemu marszowi zorganizowanemu dwudziestego drugiego marca przez Klub Inaczej.
Klub Inaczej już działał wcześniej, tak, przez dłuższy czas, z tym, że przez, znaczy przestał działać w wyniku tego, że większość jego członków powyjeżdżała z miasta na studia. Natomiast zreaktywował on się miesiąc temu, dość przypadkowo w sumie, i już pierwsza akcja była, w sumie klub zajmuje się ekologią, prawami zwierząt, prawami człowieka.
Druga impreza zorganizowana przez Stowarzyszenie Ekologiczno-Kulturalne Klub Inaczej była związana z ogólnoświatowymi obchodami Dni Ziemi. Miniony piątek członkowie klubu poświęcili na zbieranie śmieci w rejonie miasta i sadzenie drzewek. W sobotę przemaszerowali od kościoła Świętego Mateusza do domu handlowego Trzy Korony, gdzie zorganizowali happening.
Ta akcja poświęcona jest selekcji odpadów. Chodzi o, o to, że świat w tej chwili nie może sobie poradzić z problemem narastającym, a więc gromadzenie odpadów. Chodzi o to, żeby jak, jak, w, naj, w jak największym stopniu je przetwarzać.
Członkowie klubu mają nadzieję, że ich działalność nie pójdzie na marne i zostanie dostrzeżona w pabianickim ratuszu.
Zbieramy w tej chwili podpisy w ramach tej akcji. Podpisy te są skierowane do Rady Miasta i prezydenta Pabianic w sprawie maksymalizacji, maksymalizacji wszelkiego, selekcji wszelkiego typu odpadów poprzez ustawienie pojemników do sekcji na całym terenie i w sumie zastąpienie kontenerów tymi pojemnikami, nie przez sąsiedztwo, ale po prostu przez zastąpienie, ponieważ ludzie często z lenistwa, jeśli tych pojemników na selekcję jest mniej, wolą wrzucić do kontenera, który, który mają obok bloku.
Na zakończenie sport. Trwa nieprzerwana passa wysokich zwycięstw grającego w lidze międzyokręgowej Włókniarza Trzy Korony. Tym razem walka na boisku przeciwnika, a był nim Włókniarz Zgierz, zakończyła się wygraną naszych piłkarzy cztery do zera. Gole zdobyli Ozimek dwa, po jednym Łądka i Lechowski. Druga nasza drużyna, P T C Pabianice, przegrała na wyjeździe z Nerem Poddębice zero do jednego. Na dziś to już wszystko. Dziękuję, do widzenia.